<laughs> Dobrze, kochani, mamy walentynki, tak?
Niestety.
Co to znaczy, że mamy walentynki? Proszę mi tutaj powiedzieć.
Dzień miłości.
No. Co jeszcze?
Mamy wspomnienie świętego Walentego, który był patronem zakochanych i osób chorych psychicznie.
Tak jest. Tak jest.
Wszystko się zgadza.
To jest ważny szczegół.
I stąd się wzięła miłość.
Myślę, że się do tego odniosę. Święty Walenty jest patronem zakochanych osób, ale też chorych psychicznie. Coś jeszcze? To jest święto kogo? Też? Za? Tak się mówi.
Lulajmy.
Święto za kochanych.
Tak.
Zakochanych. Święto zakochanych. Jak myślicie, jest ktoś bardziej zakochany niż Bóg?
Nie ma takiej opcji.
Nie ma takiego kogoś. Dlaczego? Dlatego, że Bóg nas wszystkich, jak tu siedzimy, umiłował. Tak? Kocha nas?
Amen.
A co to znaczy kochać według Niego? Co to znaczy kochać jak Bóg?
Oddać życie za drugiego.
Oddać życie, o, kochać według Niego to oddać życie za drugiego. Nie czuję, że rymuję rymy częstochowskie, bardzo proszę.
Tak, tak, miłość bez granic.
Tak, bo słowo mówi, że tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Amen.
Amen.
Zobaczcie, Jego miłość ocala. Jego miłość ratuje. Jego miłość wyzwala, bo On jest miłością. Więc On to wszystko robi. I to, co Mariusz powiedział w trakcie uwielbienia. My uwielbiamy Boga, jesteśmy dzisiaj w tym miejscu i zachowujemy się jak psychicznie chorzy. <laughs> No bo to jest, wiecie, dziwne, że śpiewasz do ściany. To jest dziwne, że podnosisz ręce. To jest dziwne, że modlisz się jakimiś niezrozumiałymi językami. To wszystko jakby ktoś stanął taki totalnie oderwany od tego, to powiedziałby, oni się zachowują jak obłąkani.
No to co haczę.
Sochacze w innym miejscu powiedzą Tworki, bardziej bliżej Warszawy. Więc Bóg tak nas umiłował i my tego doświadczyliśmy. Bo miłości się doświadcza, prawda?
Tak.
Tak czy nie? Ja niestety, ale zawsze jak mówię o miłości Bożej, to mówię też o kebabie. Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, kebaba, żeby wiedzieć, jaki on jest, jak on smakuje, jaki on jest wspaniały i cudowny, trzeba go zjeść.
Boskie miejsce.
Tak? Nie będziesz wiedział, nie będziesz wiedziała, jaki ten kebab jest, jeżeli go nie zjesz. Nie będziesz wiedział. No nie ma opcji. Tyle razy chodziłem, pytałem osób, które nigdy nie jadły kebaba. Proszę, powiedz mi, jak zjeść kebab, co to znaczy? Co to jest zjeść kebab? Jak on smakuje? I oni mi mówili, tak patrzyli na mnie jak na idiotę. No nie wiem. No nie wiem.
A ja też nie wiem. Ja jadłem kebab. Ile razy? Ale gdybym chciał ubrać w słowa dokładnie, precyzyjnie, nawet jakbym 10 tysięcy godzin spędził na tym, żeby myśleć o tym, jak ci powiedzieć, jak smakuje kebab, to ty byś tego smaku i tak nie poczuł. Nie poczuła, tak?
Bo ma smak na więcej.
<laughs> Jedyne co, to byś poczuł głód, tak? Poczuł pragnienie. I my teraz, słuchajcie, ja to odnoszę do Boga, do Jego miłości, że Jego miłości się doświadcza. Ale nawet jak się jej doświadczy, chce się o niej mówić i mówi się nawet bardzo precyzyjnie, to wciąż to nie przekaże tego samego. Tego trzeba doświadczyć. To trzeba przyjąć. I to jest coś za darmo. Tak jak kolega chce ci kupić kebab i ty mówisz, biorę. Tak Jezus dzisiaj jest na tym krzyżu. Widzimy? Jest na tym krzyżu. I Jego ramiona są szeroko otwarte na ciebie. I On mówi, bierz, ja daję. I teraz ty możesz powiedzieć, biorę, albo możesz powiedzieć, nie biorę. Możesz powiedzieć, przyjmuję, albo możesz powiedzieć, odrzucam. I tylko tyle. Bo nie ma tutaj tekstów i myśli o tym, czy ty jesteś tego godzien, czy ty jesteś tego godna. Nie ma. Jezus ciebie dzisiaj kocha taką, jaką jesteś. I ta miłość, tak jak pierwsze zjedzenie kebaba, ono zmienia. Nie wiem jak was, ale mnie zmieniło. Pierwsze zjedzenie kebaba. I zmienia, i zmienia, i zmienia nadal. Bo tego się doświadcza ponownie. To nie jest jednorazowe doświadczenie, tego się doświadcza ponownie, bo budzi się głód i potrzebujemy znowu tego doświadczenia. I te formy się zmieniają. Na cienkim, na grubym, talerz, falafel, to wyjątkowo rzadko, ale formy się zmieniają. Miejsca się zmieniają. Bo raz jesteśmy tutaj w piramidzie w Skierniewicach, w Żarko, później jesteśmy gdzieś w Warszawie, w Efesie, później jesteśmy gdzieś indziej. I zobaczcie, jak można to odnieść do relacji z Bogiem, do miłości Boga. Dzisiaj w tej parafii możesz tego doświadczyć. Później możesz doświadczyć to przez jakiś właśnie ponadnaturalny dotyk, że On przyjdzie do twojego serca, uwolni cię, uzdrowi, podniesie, da zachętę, da nadzieję. Później będziesz w domu, otworzysz słowo, przeczytasz słowo i przez tą formę, przez tą rzecz, Przez słowo On cię dotknie i zaleje cię Jego miłość przez właśnie tym kanałem. Później doświadczysz, ja pamiętam raz, jak głosiłem na ulicy, podszedłem do bezdomnych i patrzę w tego bezdomnego, patrzę w jego oczy, a on ma tak piękne oczy i po prostu wiedziałem, że to są oczy Jezusa. I on na mnie patrzył, ja coś tam nie pamiętam, czy mu głosiłem, czy mu coś dałem, cokolwiek. Ale on tak na mnie spojrzał i zaszkliły mu się te oczy. To były oczy, które kochają. Ja sobie myślę, Boże, doświadczam Twojej miłości przez oczy bezdomnego. I wtedy zostałem tak pobłogosławiony. Dlatego mówię o tych różnych restauracjach, że są różne miejsca, różne formy, tak? Doświadczania Jego miłości. Ale potrzebujemy tego doświadczać. Bo Jezus powiedział takie słowa o Ojcu. Ja w nich, a Ty we mnie. Czyli Jezus jest w nas, a Ojciec jest w Jezusie. I mówi, aby się tak zespolili, oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Zobaczcie, Jezus tu mówi, żeby świat poznał, że tak nas Bóg umiłował, jak umiłował Jezusa. To jest przesłanie do mnie i do ciebie. Bóg ciebie tak kocha jak Jezusa. Czaisz to? Przyjmujesz to? On nie mówi, ja ciebie będę kochał jak Jezusa, jeśli. Jeśli coś tam, cokolwiek. Jeśli będziesz doskonały, doskonała, jeśli będziesz grzeczny, grzeczna, jeśli będziesz taka, owaka, jeśli będziesz duża, chuda, gruba, nie wiem, duży, chudy, gruby, napakowany, taki, owaki. Nie. On ciebie dzisiaj kocha tak, jak kocha Jezusa. I kiedy tej miłości się doświadcza, ona przemienia. I dlatego Mariusz o tym mówił. My kiedyś żyliśmy zgoła odmiennym stylem życia. Tak bardzo zgrabnie to ujmując. Tak? W poniedziałek wieczorem prawdopodobnie każdy z nas był pod wpływem jakiegoś środka odurzającego i zajmowaliśmy się generalnie rzecz biorąc głupotami. Tymczasem dzisiaj siedzimy tutaj. Dzisiaj jesteśmy tutaj, spotykamy się z Bogiem, wielbimy Jego imię. Czy to nie jest zgoła odmienne? Chyba jest, nie chłopaki? Więc sorry, że tak używam, ale mi się podoba to wyrażenie. Zgoła odmienne. To znaczy całkowicie inne. Całkowicie inne. I zobaczcie, my o tej miłości bardzo możemy dużo słyszeć w świecie, ale wiecie, czym jest prawdziwa miłość? Ona jest śmiercią. I wiem, jak to brzmi, ale prawdziwa miłość to jest umieranie dla siebie samego na rzecz drugiego. Ja jestem dzisiaj mężem, widzę, jak to działa w codzienności. Tak? Mam dwójkę dzieci, Jazona i Różę, syna i córkę. Syn zaczął mi od wczoraj dawać buzi. Jest tak słodkie, ma 14 miesięcy i mówię mu, synu, daj buzi. A on do mnie tak leci.
To jest takie słodkie, nie? Ale zobaczcie, w domu, w codzienności naszej bardzo to się wyraża, to się pokazuje, co to jest miłość. Miłość to jest wtedy, kiedy mi się nie chce, ale robię. Miłość to jest wtedy, kiedy coś jest dla mnie niewygodne, ale robię to z powodu tego, że kocham drugą osobę, że czego nie chcę dla niej? Nie chcę dla niej smutku. Nie chcę dla niej rany. Nie chcę dla niej bólu. Tym jest miłość. Że robimy coś, co wcale nam się nie widzi, co wcale nam nie jest po drodze ze względu na drugiego. Tym jest miłość. I oczywiście w miłość są wpisane wszystkie super momenty, uniesienia i tak dalej, wszystko piękne, ale jeśli chodzi o prozę życia, to zazwyczaj miłość jest tym, co jest trudne, ciężkie do uniesienia. Ale my nie jesteśmy sami. My mamy Ducha Świętego, który nas napełnia miłością Ojca, który nas napełnia miłością Syna, który nam daje moc do tego, żeby dźwigać te ciężary, jakiekolwiek one nie są. Dlatego, że święty Paweł w liście do Galatów, on mówi takie słowa, że albowiem w Chrystusie Jezusie ani obrzezanie, ani jego brak nie mają żadnego znaczenia, tylko wiara, która działa przez miłość. I zobaczcie, co on tutaj mówi. On tutaj mówi dla tamtych ludzi mocne słowa, że wasze religijne rytuały, one nie mają znaczenia. One nie mają znaczenia, jeżeli nie ma w tym wszystkim miłości. Może on do końca tak nie mówi, bo on mówi, że nie mają w ogóle żadnego. My możemy tak powiedzieć. Jeżeli to, co tutaj robimy, nie wyraża się w miłości, jeżeli nie wyraża się w tym, że do drugiego my idziemy kochając, faktycznie kochając, robiąc te dobre rzeczy innym, no to to nie ma żadnej wartości. I u podstaw tego wszystkiego jest miłość Boga, który przychodzi, żeby nam okazać miłość, żebyśmy my doświadczyli miłość, żebyśmy my mogli dawać tą miłość dalej. Tak? Bierzemy to? Chcesz doświadczać miłości Boga? Chcesz więcej? Jaka jest granica dla miłości?
Nie ma.
Nie ma. Jest miłość bez miary. Tego chcemy. Chcemy być ciągle bardziej kochający. Chcemy jeszcze bardziej doświadczać Jezusa, który nas tak bardzo umiłował, że umarł za nas i to nasze grzechy przybiły Jego do krzyża. To musimy sobie przypominać. To moje, twoje grzechy przybiły Jego do krzyża. Nie jacyś tam ludzie. No tak się mówi, zwala się na niektórych ludzi, na pewną grupę społeczną czy narodową, zrzuca się winę za śmierć Jezusa. Nie. Jest ta piosenka taka, ja ją lubię, choć ona jest zawodząca. Pamiętacie, jak ona leci? Kurczę.
To nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech.
To nie gwoździe cię przybiły, lecz mój grzech.
To nie ludzie się skrzywdzili.
To nie ludzie cię skrzywdzili, lecz mój grzech. Więc to jest to, co Jego przybiło do krzyża. Ale co On robi? On umarł, czyli po ludzku to jest porażka, ale po Bożemu co zrobił? Zmartwychwstał. Dokonał tego, co niemożliwe, bo miłość dokonuje tego, co niemożliwe. Miłość czyni niemożliwe. I tak jak Mariusz powiedział dzisiaj, słuchajcie, dla nas rzucenie nałogów to było coś niemożliwe. Jak ja poszedłem na terapię i mówię mojemu terapeucie, że w tym i w tym dniu, tego i tego roku, tego i tego dnia zostałem uwolniony z tych i tych nałogów. A on tak na mnie patrzy, mówi, no dobrze, a jaka terapia, co tamten? Ja mówię, nic. Poszedłem do spowiedzi. To była moja jedyna terapia, nie? No i mnie pyta, to kiedy ostatni raz pan zażywał narkotyki? No ja mówię, ponad 8 lat temu. Znaczy teraz, już wtedy było ponad 7 lat temu. Ponad 7 lat temu. No ja mówię, jak? On mówi, jak? No i nie mógł uwierzyć, nie? Ominął to, bo mówi, ja mówię, proszę pana, no Bóg mnie uwolnił, no. Mówi, to po co pan na terapii? <laughs> Ja mówię, że mam swoje powody, bo no po prostu on mi powiedział, żebym poszedł. Więc zobaczcie, miłość czyni to, co niemożliwe. Takiego mamy Boga. Takiego mamy Boga. I pewnie wiecie, że do miłości trzeba dwojga, tak? Jak to była stara taka piosenka, pamiętacie, czy nie? Bo do tanga trzeba dwojga. Co tam jest? Chętnych, chętnych ciał i... Nie, czekaj.
Zgodnych serc.
Zgodnych serc, no. Więc zobaczcie, to jest też ładny obraz tego, co Bóg robi. Że On daje propozycję. On daje propozycję tobie. Mówi, słuchaj, ja ciebie kocham. Ja dałem wszystko, co mogłem dać. Swojego jedynego syna. Dałem wszystko. I teraz po twojej stronie leży, co z tym zrobisz? Czy to przyjmiesz, czy też nie? I to jest coś, co jest na każdy nasz dzień. Dlatego o tym mówię, choć wiem, że większość z was to słyszała już 500 razy. Ale musimy sobie o tym ciągle przypominać. Że ja wstaję rano i znowu jestem w tej pozycji. Czy ja przyjmuję Jezusa? Czy ja przyjmuję Jego miłość? Dzisiaj. I pozwalam na to, żeby ona mnie przemieniła. To znaczy, żeby wyzbyła mnie egoizmu, żeby ukierunkowała mnie na królestwo, żeby ukierunkowała mnie na służbę bliźniemu, na uniżenie samego siebie i obmywanie komuś stóp. To mamy robić codziennie. I On chce to robić codziennie w nas. Jeszcze raz dawać nam swoją miłość. I jest takie powiedzenie, święty Augustyn to powiedział, że Bóg stworzył cię bez ciebie, ale nie zbawia cię bez ciebie.
To znaczy, że po twojej stronie leży decyzja, co ty z miłością Jego zrobisz. On mówi, zresztą to widać na tym krzyżu, zobaczcie, ma szeroko rozpostarte ramiona. Jaka to jest poza? Jak w stosunku do ludzi, kiedy w stosunku do ludzi przyjmujesz taką pozę?
Gest miłości, przywitanie.
Przywitanie, przyjęcie, przytulenie.
Zachęta.
Zobaczcie, Jezus umiera w takiej pozycji, która sama w sobie jest już znakiem Jego miłości. On mówi, ja Ciebie przyjmuję. Moje ramiona są dla Ciebie otwarte. Jestem gotów na to, żebyś po prostu do mnie przyszedł i się wtulił we mnie. Ja chcę Ci to dać. Chcę Ci dać miłość. On chce Ci dać miłość. I ta miłość może Cię przemienić na zawsze. I ona będzie to robiła każdego dnia. Jeżeli tylko będziesz chciała, chciał i będziesz z tym współpracował, współpracowała. Chcesz tego?
Amen.
Chcesz tego? Chcesz Jego miłości, która przemienia?
Do pełna.
To jest tak, jak wiecie, w tych filmach o superbohaterach, że jest sobie jakiś tam koleś, a potem po prostu dostaje jakąś supermoc, nie? I jego życie się całkowicie zmienia. I zobaczcie, Spider-Man był ostatnio film, nie? Ja jeszcze nie obejrzałem, tak żałuję. Płaczę po nocach. Płaczę po nocach, słuchajcie, naprawdę. Ale jednym z najbardziej takich sztandarowych tekstów Spider-Mana jest With great power comes great responsibility. Tak? Czyli co to znaczy? Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność.
Lecę I love you ma nie.
Zobaczcie, jaki on jest w ogóle chrześcijański. Ta wielka moc w nas to jest Bóg. Ta wielka moc w nas to jest Jego miłość, którą On chce nas napełniać. I później coś z tym mamy zrobić. Ale co? To jak będziecie chodzili na spotkania, to się dowiecie.
Cześć! Jeśli szukacie więcej Bożych treści, świadectw, nauczań i inspirujących postów, zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału. Znajdziecie nas też na Facebooku i Instagramie, więc lajkujcie, subskrybujcie i obserwujcie. Linki znajdziecie w opisie filmu.